Dzień dobry Państwu, mówi Paweł Kula, polski lekarz pracujący w Szwecji. Dzisiaj o błędach lekarskich. Do tego tematu natchnął mnie artykuł w ostatnim numerze Dagens Medicin, Höj kompetensen i primärvården om cancersymptom, czyli podnieśmy kompetencje w POZ-cie na temat objawów nowotworów. W tym artykule podano wyniki badań, które przeprowadzono w Szwecji i z tych badań wynika, że my, lekarze pierwszego kontaktu, czasami spóźniamy się z diagnozowaniem chorób nowotworowych albo wręcz nie diagnozujemy ich, popełniając oczywiste błędy lekarskie. Błąd w sztuce lekarskiej to jest czynność lub zaniechanie lekarza w sferze diagnozy i terapii. Dzisiaj o błędach diagnostycznych, bo chciałem na przykładzie właśnie spóźnionego diagnozowania chorób nowotworowych albo wręcz niediagnozowania tych chorób, błędnego niediagnozowania, powiedzieć parę słów na temat błędów lekarskich. 1/3 polskiego społeczeństwa uważa, iż bezpośrednio spotkało się z przypadkami błędów medycznych. Ukrywanie błędów lekarskich przez środowisko lekarzy jest jednym z powodów niższego niż przeciętnie w Europie zaufania społecznego Polaków do lekarzy. Zaufanie społeczeństwa szwedzkiego do lekarzy jest duże, ale to wynika też z tego, że tutaj wszystko jest transparentne, także działanie lekarzy. Pacjenci mogą nas zaskarżyć o wszystko i w zależności od kalibru sprawy albo tłumaczymy się przed bezpośrednim przełożonym, kierownikiem przychodni czy kierownikiem kliniki, albo też jeśli to jest gruby kaliber błędu lekarskiego, to jest specjalna instytucja, w skrócie IVO, które zajmuje się, niezależna instytucja, która bada takie przypadki i wydaje orzeczenia w sprawie błędów lekarskich. W Stanach Zjednoczonych liczbę zgonów spowodowanych błędem medycznym szacuje się na około 250 tysięcy rocznie. Jest to trzecia co do częstości przyczyna zgonu po chorobach serca i nowotworach. Proszę sobie wyobrazić. Najczęściej umieramy oczywiście z powodów chorób sercowo-naczyniowych, zawału serca, udary mózgu, W drugiej kolejności właśnie nowotworów złośliwych. Dlatego to jest tak bardzo ważne, żeby te nowotwory złośliwe diagnozować i najlepiej we wczesnym stadium. A trzecia przyczyna zgonów to w Stanach to błędy lekarskie. Pytanie, czy tak jest tylko w USA. W Polsce problem istnienia błędów medycznych od 1998 bada i nagłaśnia Stowarzyszenie Pacjentów Primum Non Nocere. Piękna nazwa dla tego stowarzyszenia. Primum non nocere. Przede wszystkim nie szkodzić. Fundament kodeksu Hipokratesa, przysięgi Hipokratesa, kodeksu etyki lekarskiej. Przede wszystkim nie szkodzić, bo my, profesjonaliści medyczni, mamy do czynienia ze zdrowiem i życiem naszych pacjentów. Na szali naszych działań musimy ważyć za i przeciw. Czasami to, co my robimy, diagnozując i lecząc choroby, przynosi oczekiwane efekty i za to oczywiście jesteśmy doceniani i szanowani przez naszych pacjentów. Ale czasami nasze działania przynoszą nieoczekiwane, a właściwie niepożądane skutki. Czy jeśli stosujemy leki i zamiast pożądanych efektów mamy objawy uboczne i w ten sposób szkodzimy pacjentowi, czy też operując pacjenta mamy komplikacje tych operacji. Tak więc nasze działanie musi być nakierowane przede wszystkim na to, żeby nie szkodzić pacjentowi. Prawie milion Polaków żyje z diagnozą choroba nowotworowa. Liczba nowych zachorowań niestety wzrasta z roku na rok. Wciąż zbyt wielu Polaków umiera na nowotwory. Każdego roku prawie 100 tysięcy. W Szwecji co trzeci pacjent z objawami choroby nowotworowej potrzebował 3 wizyty u lekarza pierwszego kontaktu, żeby dostać skierowanie do specjalisty celem potwierdzenia lub wykluczenia nowotworu. Proszę sobie wyobrazić.
Trzeba przyjść 3 razy do lekarza pierwszego kontaktu, żeby ten lekarz w końcu uznał, że objawy, które prezentuje pacjent, wystarczają, żeby uruchomić szybką ścieżkę diagnostyczną, która w Szwecji jest nazywana standardiserad vårdförlopp, czyli szybka ścieżka, kiedy pacjent nie musi czekać w kolejce na wizytę u specjalisty czy na badania specjalistyczne, tylko praktycznie od razu jest diagnozowany po to, żeby potwierdzić diagnozę choroba nowotworowa, nowotwór złośliwy, albo ją wykluczyć. Rak w początkowym etapie rozwoju nie daje żadnych objawów. To oczywiście mit. Tym groźniejszy, że wiara w bezobjawowy rozwój choroby uniemożliwia wczesne wykrycie zmian, a to zmniejsza szanse pokonania nowotworu. Nowotwory pierwszego stopnia to takie nowotwory w najwcześniejszej fazie rozwoju, które mają bardzo dobre rokowanie. Przeżycie pięcioletnie, bo tak się określa przeżycie u pacjentów z nowotworem złośliwym, wynosi w nowotworach pierwszego stopnia od 75% do 100%, czyli czasami, jeśli odpowiednio wcześnie zdiagnozujemy nowotwór złośliwy i zostanie on poddany terapii, właściwej terapii, to praktycznie pacjent może być wyleczony. I celem jest, żeby 75% nowotworów diagnozować w stadium pierwszym. Taki mamy cel w Szwecji. I myślę, że on jest realny. Ale co zrobić, żeby mieć takie dobre rezultaty? My, lekarze rodzinni, musimy się stale kształcić, doskonalić zawodowo, uczyć pokory i nie lekceważyć objawów u pacjentów, nie wpadać w rutynę i mówić: nie, to znowu jakiś banalny problem, proszę spróbować tego leku albo takiego postępowania, wszystko będzie dobrze.
Musimy prezentować czujność onkologiczną i zawsze pamiętać o tym, że któryś z tych pacjentów, który przyjdzie dzisiaj, może jutro, a może dopiero pojutrze, ma objawy, które mogą sugerować chorobę nowotworową. A wtedy nie możemy czekać, nie możemy zwlekać z diagnostyką, z badaniami, z konsultacjami. Wtedy musimy działać szybko i skutecznie. Nie możemy tylko zadowolić się rozmową z pacjentem, wywiadem, badaniem fizykalnym. Musimy starannie zbadać pacjenta, ale również wykonać odpowiednie badania, czy badania krwi, takie jak morfologia, próby wątrobowe, OB, PSA, czy też badanie stolca na krew utajoną, prześwietlenie klatki piersiowej, mamografię, ultrasonografię piersi. Nie ma powodu oszczędzać na badaniach. Proszę sobie wyobrazić, że w Szwecji u 36% pacjentów, którzy zgłosili się do lekarza pierwszego kontaktu z objawami wskazującymi na chorobę nowotworową, nie pobrano nawet badań krwi. W kraju, gdzie ja, allmänläkare, ja, lekarz ogólny, mogę zrobić każde badanie krwi, każde badanie laboratoryjne, każde badanie obrazowe, jakie tylko uważam za potrzebne do diagnozowania danego objawu czy objawów u pacjenta. Mimo tego popełniamy błędy i nie robimy nawet najprostszych badań, które nam mogą pomóc w diagnostyce nowotworów złośliwych. Jakie nowotwory atakują nas najczęściej i w Szwecji, i w Polsce? Są to podobne nowotwory i przy diagnostyce tych nowotworów najczęściej zdarzają się niestety pomyłki, błędy lekarskie, błędy diagnostyczne, bo o takich dzisiaj mówię. Nie mówię o błędach w terapii, nie mówię o szeregu innych błędów, które są popełniane przez profesjonalistów medycznych. Rak płuca.
To jest jeden z bardzo częstych nowotworów złośliwych, niestety zwykle o bardzo złym rokowaniu. I często trudno go zdiagnozować, bo spotykamy ten nowotwór u palaczy, u których kaszel jest zwykłym objawem i palacz jest do tego kaszlu przyzwyczajony i jego lekarz również. Ale jeśli uporczywemu kaszlowi towarzyszą takie objawy jak gorączka, kasłanie krwią, krótki oddech, utrata wagi, osłabienie, zmęczenie czy ból w klatce piersiowej z przodu czy z tyłu, to absolutnie jest to wskazanie do zrobienia prześwietlenia klatki piersiowej, zwykłego badania radiologicznego. Niestety zwykły rentgen czasami nie wystarcza, bo jeśli to są małe zmiany, to zwykłe prześwietlenie może nie ujawnić tych zmian i wtedy jest potrzebna tomografia komputerowa. Ale tak czy owak, trzeba takiego pacjenta skierować na takie badanie i wykluczyć raka płuc. Jeśli to jest przewlekła obturacyjna choroba płuc, jeśli to są inne przyczyny objawów, które można leczyć, to bardzo dobrze. A jeśli to jest rak płuca, to ten pacjent musi szybko znaleźć się pod opieką specjalistów. Kolejnym killerem wśród nowotworów złośliwych, częstym u pacjentów w krajach zachodnich jest rak jelita grubego. I znowu objawy mogą być nietypowe. I na temat błędów lekarskich w diagnozowaniu raka jelita grubego można by napisać grubą książkę medyczną dla młodych lekarzy, ale również dla doświadczonych lekarzy. Książkę, w której można podawać wiele przykładów, jak objawy Były mylnie interpretowane jako IBS, czyli colon irritabile, czyli zespół jelita drażliwego, jako w przypadku bólów brzucha czy naprzemiennych biegunek i zaparć. W przypadku kardynalnego objawu, jakim jest krew w stolcu, łatwo pomylić z hemoroidami, które są bardzo powszechną dolegliwością i absolutnie nie można traktować krwi w stolcu jako tylko objaw choroby hemoroidalnej. Zawsze trzeba wykluczyć raka jelita grubego. Jeśli pacjent zgłasza zmianę rytmu i konsystencji wypróżnień, to może być rak jelita grubego. Jeśli pacjent ma właśnie stwierdzoną w badaniach krwi niedokrwistość, jeśli zgłasza ubytek masy ciała, bóle brzucha, to zawsze trzeba takiego pacjenta diagnozować. W przychodni proste badania, morfologia, stolec na krew utajoną, bo nie wszystkie raki dają krwawienie. Kiedy pacjent widzi, że ma krew w stolcu, to oczywiście zgłasza się do lekarza, ale kiedy nie widzi tej krwi, to odpowiednio doświadczony i czujny lekarz powinien zamówić badanie pod tytułem stolec na krew utajoną i wtedy nawet mikroskopijne ilości krwi, które dostają się do przewodu pokarmowego z małych guzów w jelicie grubym i mieszają się ze stolcem, te małe ilości są wykrywane. I to jest przyczynek do rektoskopii w przychodni, gdzie rektoskopem oglądamy odbytnicę, w której czasami są zlokalizowane raki. A jeśli to badanie nie daje odpowiedzi, dlaczego pacjent ma takie objawy, kierujemy pacjenta na koloskopię po to, żeby przy pomocą koloskopu zostały obejrzane dokładnie ściany jelita grubego w poszukiwaniu ewentualnego guza. Kolejnym nowotworem jest rak piersi. Tutaj jest sytuacja klarowna. Każda kobieta, która bada piersi raz w miesiącu po miesiączce albo w innym dniu cyklu miesięcznego, jeśli tylko stwierdzi jakieś stwardnienie, guzek, od razu zgłasza się do lekarza i bardzo dobrze. Zwykle te guzki nie są rakami piersi. Albo jest to fibroadenoma, albo torbiel, albo jakieś zmiany pod wpływem zmian hormonalnych w czasie cyklu miesięcznego. A więc zwykle uspokajamy młode kobiety i nie potrzebujemy zamawiać takich badań jak mammografia, ultrasonografia piersi, czy w końcu biopsja guzka. Ale czasami to jest konieczne, ponieważ czujność onkologiczna zmusza nas do tego, żebyśmy wykluczyli ze 100% pewnością, że guzek, który czuje kobieta i który czuje lekarz, to nie jest rak piersi. Z rakiem prostaty jest inaczej. Mężczyzna nie może zbadać swojego gruczołu krokowego palcem. To musi zrobić lekarz, allmänläkare taki jak ja, lekarz rodzinny czy urolog. Ale jeśli mężczyzna ma w wywiadzie, na przykład w rodzinie, raka prostaty, a dodatkowo ma problemy z oddawaniem moczu, niespecyficzne, znowu niespecyficzne, typu częste oddawanie moczu, takie jak w łagodnym przeroście prostaty, to mimo wszystko powinien zgłosić się do lekarza. Lekarz wykonuje badanie per rectum, palcem, sprawdza, czy w prostacie są jakieś podejrzane guzki, stwardnienia. Jeśli tak, to Oczywiście wykonujemy badanie krwi PSA i jeśli jest podejrzenie raka prostaty, to takiego pacjenta szybko kierujemy do urologa po to, żeby on wykonał biopsję i albo potwierdził raka prostaty, albo wykluczył. Oczywiście wczesne wykrycie raka sutka czy raka prostaty to zwiększa szanse na wyleczenie i dlatego walka z czasem jest taka istotna w przypadku diagnostyki nowotworów złośliwych. Na koniec życzę tradycyjnie zdrowia. W przypadku, kiedy macie Państwo wątpliwości co do stanu swojego zdrowia i w przypadku, kiedy macie jakiekolwiek obawy dotyczące czy podejrzenia dotyczące choroby nowotworowej, proszę, nie bójcie się, zgłaszajcie się do swoich lekarzy rodzinnych, do swoich lekarzy pierwszego kontaktu. Jeśli nie spotkacie lekarza, który jest dostatecznie kompetentny, czy dokłada należnej staranności w badaniu, to zawsze jest taka możliwość, żeby skorzystać z konsultacji innego lekarza. Second opinion to jest normalna rzecz w służbie zdrowia. Nikt z nas nie jest doskonały. Czasami lekarz ma gorszy dzień, jest zmęczony, albo ma za mało czasu, albo po prostu po ludzku popełnia błąd. I wtedy nie należy czekać w nieskończoność, tylko szukać pomocy u innego lekarza. Albo wrócić do tego samego lekarza i powiedzieć: panie doktorze, pani doktor, coś jest nie tak. Znam swój organizm i wiem i czuję, że ze mną coś złego się dzieje. I wtedy Mam nadzieję, że nie będzie problemu z wykonaniem koniecznych badań potrzebnych, żeby wykluczyć albo potwierdzić chorobę nowotworową. Dziękuję za uwagę i do następnego spotkania. Do widzenia.